Spike podłożony.
Pa, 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 jak plery już, pa.
Pojebane to jest. Ty w sekundę jesteś gdzie indziej, ty. Co jest?
Pa, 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 pa.
Zabieram wizję.
Witam, tak jak widzieliście, obecnie w Valorancie istnieje taki bug, dzięki któremu możecie być z dziesięć razy szybsi od swoich rywali. Ten bug działa tylko i wyłącznie na grach prywatnych, dlatego dzisiaj zrobimy sobie dwa na pięć, ale ja i Kamisek za to jesteśmy super szybcy. Dodatkowo na samym końcu odcinku będzie jeden na jeden z Kamiskiem, dokładnie na tych samych zasadach. Wszystkich widzów do tego odcinka wziąłem z Discorda, więc jeżeli chcecie brać udział w takich rzeczach, zapraszam do dołączenia. I wraz z wystartowaniem tego odcinka ruszył konkurs, w którym do wygrania są trzy Battle Passy, tak jak obiecywałem. Konkurs znajduje się na moim Twitterze. Wszystko, co musicie zrobić, to po prostu dać followa mi na Twitterze, dać lajka oraz retweeta pod postem konkursowym i dodatkowo otagować swojego jednego znajomego w komentarzach. I to wszystko. Macie szansę na wygranie jednego z trzech Battle Passów. Konkurs potrwa zaledwie tydzień, więc link macie w przypiętym komentarzu, link macie w opisie i powodzenia. No i oczywiście, jeżeli podoba wam się content, który tworzę, zapraszam do zostawienia subskrypcji, łapki w górę oraz jakiegoś miłego komentarza. A teraz miłego oglądania. Dobra, teraz musisz tak, włączyć... Yy, jak się nazywa? Yy, włączyć Ghosta musisz.
No, mam.
Masz?
No. I co teraz? Już?
Poruszaj się, no.
O k***a.
<laughs> Dobra.
Aj, na, na sam, na sam.
Mhm.
O kur... Co jest? To bardziej przeszkadza.
<laughs>
Co jest?
Oni nie wiedzą, co się dzieje.
Woohoo, bitches! <laughs> Lecimy!
Ale to jest genialne. Musimy zrobić pięć na pięć mecz taki kiedyś. Że wszyscy tak.
No, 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 no. O, u mnie są.
Nie ma. Na plec... Ja jeszcze jestem dawno na plecach ich.
Został jeden.
Ale to będzie ciężkie dla nich.
Ult jest wolniejsza od nas, beka. Flashuję.
Są, są tam.
O.
Ograniczam ich wizję.
Nice.
Został jeden gracz.
Ajajaj.
Cio, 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 cio. Co się dzieje z tą linką?
Spike podłożony.
Pa, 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 jak plery już, pa.
Pojebane to jest. Ty w sekundę jesteś gdzie indziej, ty. Co jest?
Pa, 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 pa.
Zabieram wizję.
Przepiękne, przepiękne.
To jest piękne.
Musimy zrobić pięć na pięć taki meczyk.
Musimy, no.
Ja idę do ich, do B, do B idę, za. Tylko oni nie mogą. Jest, jest i był tam jeden.
Dobra, mam go, no.
Czekaj, plecy mu idę od tego. <laughs> Jak to wjechał, ale to jest... Nice. Dobra, lecimy inną mapkę, tak?
No, możemy.
A więc jak widzicie, dwa na pięć, kiedy jesteśmy dużo szybsi od swoich rywali, jest dość proste, więc w kolejnej grze postanowiliśmy zrobić dwa na pięć, ale wszyscy w całej grze mają taką samą szybką prędkość. Dobra, B, B, B są.
No.
Spike podłożony.
Jezus, jak oni...
Co jest?
Nic...
Co jest?
Co?
A! Po lewej, po lewej!
Nic nie widzę!
Za tobą, za tobą, za tobą!
Woo!
A, jasna!
Ale to jest przepiękne, naprawdę.
Sam B.
Podłożony.
Nic nie widzę. Umarłem.
Ja pierdzielę!
Ciężkie, to będzie ciężkie.
Leci jastrząb.
Ty nic nie widzę.
Zabieram wizję. Został jeden gracz.
Musisz ugrać.
Co jest? Za dużo ich jest!
Dobra. Dobra, ty, dobra, trzeba z kontrolem tu.
Kurwa, skakać umiem.
Plec masz jakieś.
Ja zdupcam.
<gasps> Wszyscy na A!
Został jeden gracz.
O, to, to, no, to będzie ciężkie do ugrania.
To jest ciężkie, bardzo.
Poda dużo. Ej, ziomek mi Odynem dojeżdża.
Został jeden gracz.
Nice.
Znawca wymiarów nie żyje.
Nie no, sens tysiąc tutaj trzeba.
Mój ult jest gotowy.
No mówiłem.
Mam jednego. Został jeden wróg.
Za szybki.
Ładnie, ładnie.
Mob gra. Ty, co jest? Jeszcze jeden za besem.
Ta, ta, ta.
Został jeden gracz.
Ile on ma H P? No nie, no sto czterdzieści jeden dostał. Ale dwa na pięć ciężkie, ciężkie dwa na pięć już takie, no.
Za ciężkie.
Jak widzicie, to już było trochę bardziej wyrównane, no przeciwnicy mieli faktycznie y, mniejsze rangi, ale na sam koniec robimy sobie jeszcze jeden na jeden z Kamiskiem y, na tym super szybkim trybie, bo jest to mega, mega naprawdę zabawne. Jak chodzisz na shifcie, to i tak są kroki.
No. Gdzie jesteś?
Leci jastrząb. Oślepienie.
Ty!
A!
Dobra, Odyn jest tutaj broken bardziej.
<laughs>
Leci jastrząb.
A ty już na A plantujesz, dobra.
Spike podłożony.
Kurwa!
To, to jest... Nie, nie. To jest ciężkie, ale podoba mi się, no operatory się podoba, ale to jest tak ciężkie.
No. Jezu, jaki stres!
No, a teraz wyobraź sobie tak pięć osób na pięć.
Matko święta.
Same operatory.
A!
<laughs>
O, to jest szybkie!
No właśnie. Domyślam się, że bycie wcelowanym tutaj.
To był zły pomysł.
Tak, to nie do końca może <laughs> działać.
Nie.
Leci jastrząb. Oślepienie. Leci.
Chodź.
No nie no, za mocny bridge, za mocny. Na full flashu byłem. Kurde!
O ty.
No co?
<laughs>
Dobra, runda druga, runda druga, na innej mapie.
Ja to szotuję, to był taki szybki flick. Zdupcam stąd. Tam jest wall, powodzenia. Gdzie jesteś?
No nie! Dobra, na Vandale to jest jeszcze cięższe.
O! O ty.
Dobra, rotacja za... <laughs>
Ja próbowałem. A D, A D. O!
No nie, <laughs> jak ty, ale ja widziałem, jak ty tą kamerą ruszasz. A jestem ciekaw, jak, czy ultimate mój będzie działał, czy nie.
<laughs> O co ty?
O! <laughs>
Idź z tym ghostem, chłopie!
No kurwa. Ej, ale ten heal jest broken tutaj u ciebie. Ale fake krokami. <laughs> Zrobiony. Ale to jest przepiękne, to jest przepiękne. To jest największy fan, jaki mam w tej grze od pół roku. Ej, muszę zdawać spajka, czemu nie mówisz?
<laughs>
<laughs> Biegałbym w kółko i rundę przegrał jeszcze.
No jak to, czemu nie mówię? W G dwa się bawisz. Zapomnisz Spike'a rozbroić.
No nie! Co to ma być?
No! What is happening? Ty oszukujesz!
<laughs>
Słyszę cię.
Jak ja stoję w miejscu, jak mnie słyszysz? No. Ty masz taktik na tą mapę.
Spadaj. Panie, jeszcze góra mi się orby daje. Uh.
Czy ja zdążę zaplantować?
Nie.
This. <laughs>
<laughs> Co jest?
No nie!
Nie mogę trafić! Zasy zasypię to.
Nie no, nie defuj, stary, po co?
Bez komentarza. Chciałem ci do beka zniszczyć i się zabić na lince.
No nie, to już przewidział. Ale to jest prawdziwy Furious Ferrari Peak prawdziwy. Prawdziwy Ferrari Peak. No i to już wszystko w dzisiejszym materiale. Bardzo dziękuję wam za uwagę i do usłyszenia w przyszłych filmach. Siema!